Nadeszła ta chwila. Wyjeżdżamy właśnie z domu. Jedziemy po odbiór kluczy do nowego domu. Tomek tam dojedzie prosto z pracy, bo nie opłacało mu się wracać do domu, więc już tam spotkamy się na miejscu. Jedziemy po nowe klucze. Kto się cieszy?
Ja! Ja!
No to bierzemy. Zaczynamy przeprowadzkę, część pierwsza. Jak już pewnie wiecie i oglądacie nasze vlogi, to wiecie, że czeka nas przeprowadzka i właśnie za to się zabrałam. Jeśli myślicie, że przeprowadzka to jest po prostu coś łatwego i przyjemnego, jest to łatwe przedsięwzięcie, to nie. Nie. Nie jest to <laughs> ani nic łatwego, ani nic przyjemnego. Właśnie zabrałam się za pakowanie ubrań. I po prostu te ubrania mnie przerosły. Tam mam jeden worek spakowany już, tam mamy takie cieplejsze ubrania, takie właśnie jakieś cieplejsze swetry na jesień, na zimę. Swetry. Tylko swetry. Więc sobie wyobraźcie, to są jeszcze swetry tylko moje i od Tomka, więc gdzie reszta? Tutaj w tym białym worku z Sinsaya mam pościele nowe dla dzieci. No to już po prostu je zabieramy do nowego domu, już ich nawet tutaj nie otwierałam. A tam pod tym workiem jest taki niebieski i w tym niebieskim mam na razie spakowane kurtki zimowe <laughs> i to jest wszystko, co mam spakowane. I przypominam, że przeprowadzka czeka nas już teraz. Już akurat jesteśmy w trakcie przeprowadzania się, bo już mamy odebrane klucze do nowego domu. <clears throat> I zamiast po prostu przerzucić się jak normalni ludzie, to mamy po prostu jesteśmy w rozsypce i mamy jeszcze tutaj wszystko nieogarnięte. Wszędzie są ubrania, bo akurat te ubrania pakuję, więc wszędzie są ubrania i w całym domu tak wygląda i to jest jeden wielki koszmar. Ale nie załamuję się, jestem dobrej wiary, ogarniemy to, ogarniemy wszyscy i za niedługo będziemy się cieszyć nowym domem. To, co miałam tutaj przed chwilką rozłożone, taką całą kupę ubrań, to sobie porozkładałam już, posegregowałam, podzieliłam, czyje jest czyje. No i tak to na razie zostawię, bo zaraz muszę jechać odebrać maluchy. Poskładałam sobie i posegregowałam od Lilki, od Tomka, od Jaśka, od Julii, moje. Spakowanie pięcioosobowej rodziny to wcale to nie jest łatwe zadanie. Więc dodajcie mi otuchy w komentarzach i wspierajcie mnie, proszę, żebym przez to jakoś przebrnęła.
Na razie sobie segreguję te ubrania tak właśnie od każdego osobno, bo dzieciaki w nowym domu będą mieć osobne pokoje, każdy z nich będzie miał osobny pokój, więc poukładam te, właśnie posegreguję sobie te ubrania i powkładam do osobnych worków i kartonów, żeby po prostu tam później, jak już się przeprowadzimy, dawać do ich pokoi te wszystkie ich rzeczy, no i już wypakowywać tam na miejscu, więc żebym już to miała posegregowane, to tak sobie właśnie stwierdziłam, że już to sobie tutaj posegreguję i po prostu popakuję do osobnych worków, żeby już każdy miał swoje rzeczy w osobnych workach, a później tylko ciach, ciach, ciach do każdego pokoju i wypakować i z głowy. Także działam dalej. Ja już muszę się zbierać powoli, jadę na zakupy i odebrać maluchy i odebrać Lilkę i jak wrócę, to będę robić dalej. Jesteśmy już w naszym nowym domu i zaczynam wypakowywać nasze rzeczy. I już tutaj mam takie pomieszczenie, jest to garderoba. Bardzo się cieszę, że to tutaj jest, bo zawsze chciałam taką garderobę mieć, więc już tutaj sobie wypakowuję i rozwieszam moje ubrania. I fajnie tutaj jest, bo są takie szafeczki otwarte. No z jednej strony trochę szkoda, że otwarte, ale z drugiej jakoś mi to strasznie nie przeszkadza. No, są szufladki na bieliznę i za mną jest tutaj taki duży wieszak, gdzie można powiesić sukienki, a później tutaj jeszcze jest nad szafką taki mniejszy wieszak, na przykład na bluzki, czy tam na jakieś swetry. Więc ja sobie tutaj powoli działam, wypakowuję się, wyciągam nasze ubrania. Najpierw moje i od Tomka, a później idę do dzieciaków dalej robić, ale się cieszę, po prostu tak się cieszę, że jesteśmy tutaj w tym miejscu, no, że masakra. Przeprowadziliśmy, no, ten dom, w którym jesteśmy teraz, jest prawie 3 razy większy niż ten, w którym mieszkaliśmy wcześniej, więc już samo to, że no, jest ta przestrzeń, jest tyle tego miejsca, jest gdzie przechowywać, to już po prostu jest takie fajne i tak się z tego powodu cieszę. Ja sobie działam tutaj, porozkładam sobie wszystko i później Wam pokażę, jak już będzie wszystko zrobione, pokażę Wam efekt końcowy. Moje rzeczy już mam rozłożone. Jeszcze tutaj teraz będę rozkładać od Tomka i tutaj wieszać. Nie przywiozłam tutaj jeszcze koszul od niego, więc na razie nie ma co do wieszania. Ale już tutaj te swetry, koszulki, spodnie już mu rozłożę. A tutaj są moje. Się sobie rozłożyłam bluzeczki, sobie rozwiesiłam kolorystycznie i sukienki. <laughs> Ale jestem zadowolona, ale się cieszę. Do zobaczenia za niedługo.
Ok, garderobę mam gotową. Tutaj sobie porozkładałam wszystkie. Tutaj są jeszcze dwie półeczki wolne, to jest na swetry, bo jeszcze ich nie przywiozłam. I tutaj jeszcze będą wisieć koszule od Tomka. A reszta wszystko mam już ułożone, także garderoba jest ok. Gaszę światło i idę dalej. Muszę Wam zdradzić kolejny protip, jeśli chodzi o przeprowadzkę. Tym razem jesteśmy w kuchni i zaraz Wam pokażę. Wczoraj Wam właśnie mówiłam o tym, że pakuję po prostu ubrania od dzieciaków do takich mniejszych worków na śmieci, tak żeby od razu je wynosić do odpowiednich pokoi. Później Wam pokażę, jak to wygląda, jak to po prostu działa. A teraz mam dla Was kolejny protip, jeśli chodzi o przeprowadzkę, tym razem o rzeczy kuchenne i o sztućce. Popatrzcie, pakowałam sobie tak, po prostu tutaj związałam gumką recepturką i tak sobie pakowałam sztućce. Tutaj mam noże, tutaj mam chyba łyżeczki. Tak po prostu sobie to zapakowałam w papier. O, tu mam gdzieś jeszcze widelce i tutaj jeszcze mam gdzieś łyżki. I zaraz Wam pokażę, jak to fajnie podziałało. Poczekajcie. O, i tak mam tutaj przygotowane te sztućce. Tu mam szufladę, do której to pakuję. No i po prostu wyciągam z folii, znaczy wyciągam z tego papieru i tutaj mam łyżeczki, wyciągam z papieru i po prostu cyk, już są. Tutaj mam takie małe widelczyki, wyciągam z papieru i jest. A chodzi o to, że jak miałam po prostu, jakbym miała wszystko razem, o, widelczyki, pyk. Chodzi o to, że jakbym miała wszystko razem, to teraz musiałabym siedzieć i to segregować. A tak to już mam dwie minutki. Dwie minutki i szuflada gotowa. Dobra, czas na chwilę odpoczynku. Muszę chwilę odpocząć, bo no już mam dość, no. <laughs> Już mam dość. Zrobiłam dwa kursy, ale to się wydaje, no ale to zrobiłam dwa kursy, przywiozłam tutaj już wszystkie nasze ubrania, wszystkie kurtki, buty, część rzeczy w kuchni i łazience.
No ale tak dwa kursy zrobić, to trzeba tak auto napakować, auto wypakować, no i później tutaj wszystko wypakowywałam już tutaj w domu, więc też biega się góra, dół, góra, dół, góra, dół, a to do tego pomieszczenia, a to do tego, a te kurtki będą tu, a te kurtki będą na dole. No i tak się biega, więc muszę chwilę odpocząć i zaraz jadę po dzieci. Z Jaśkiem szybko na trening i jak będziemy wracać z treningu, to nadjedziemy jeszcze tam, do naszego poprzedniego domu, bo tam mam część rzeczy już spakowanych, takich naszykowanych do tego, żeby tylko je zabrać i tutaj przywieźć. No i przyjedziemy już tutaj wieczorem, to już tutaj będziemy, a jutro dalej. Tylko że jutro też będzie dzień wariacki, bo jadę na paznokcie, a później po południu mam spotkanie w przedszkolu, więc też będzie jutro takie, no nie wiem, zobaczymy, ile uda mi się zrobić. Nie wiem, raczej nie uda mi się dużo zrobić, ale na szczęście później jest sobota, niedziela, więc myślę, że wszystko uda nam się już później w weekend przerzucić. To ja odpoczywam, a później się jeszcze do Was odezwę. Cześć w piątek. Dzisiaj mam dzień taki troszeczkę na luza, no bo nie ukrywam, że wczorajszy dzień dał mi trochę popalić, więc dzisiaj trochę stopuję, żeby nabrać sił na weekend i w weekend będziemy się też przeprowadzać dalej. Przyjechałam sobie właśnie na paznokcie, idę robić nowe pazy. Byłam tam sobie właśnie w naszym domu, troszkę tam, nie wiem, nie widać z tyłu, w bagażniku mam spakowane kilka rzeczy, wzięłam pluszaki od dzieciaków i mam chyba 2 albo 3 kartony, już sama nawet nie wiem, ale tam mam właśnie jeszcze jakieś tam pozostałe rzeczy z łazienki, jakieś tam książki i tam wzięłam już jakieś tam takie ozdóbki dla dziewczyn do pokoju, jakieś obrazki. Zobaczę, czy gdzieś można już to tam też im zawiesić i postawić. No i teraz idę sobie na paznokcie. Później muszę zrobić zakupy, bo jeszcze muszę dokupić Lilce do szkoły, bo tam okazało się, że do techniki potrzebuję zeszyt A4, do polskiego potrzebuję jeszcze jeden dodatkowy zeszyt też właśnie A4, bo będą mieć taki lekturnik w tym zeszycie, gdzie będą opracowywać lektury i potrzebuję zeszyt do religii. Więc idę zrobić paznokcie, a potem jadę do hurtowni, żeby kupić jej te wszystkie zeszyty. No i może uda mi się jeszcze skoczyć gdzieś tak do... Może pójdę zobaczyć jeszcze do Deals albo do Kik, albo do Pepco, do jakiegoś takiego sklepu i zrobię sobie jakieś takie zakupy. Kupię chyba sobie coś dla siebie, no bo wczorajszy ten dzień dał mi troszkę popalić. Jestem po prostu zmęczona, czuję się naprawdę zmęczona. Więc dzisiaj sobie zrobię taki luźniejszy dzień i tak troszkę też przyjemności dla siebie. Więc teraz idę na te paznokcie, lecę, a później działamy dalej i później się jeszcze odezwę.
Dobra, ja już przyjechałam od kosmetyczki do domu. Paznokci nowych nie zrobiłam, bo okazało się, że tutaj pod jednym paznokciem zaczynała mi się robić taka tak zwana zielona bakteria, czy jakoś tak to nazwała pani kosmetyczka. <laughs> Dzień dobry. I to po prostu no, zaczęło mi się tam coś robić i pani kosmetyczka powiedziała, że bezpieczniej będzie, jeśli po prostu zdejmiemy te hybrydy i pozwolimy tej płytce paznokcia odpocząć, więc na dłoniach nie robiłam, na stopach sobie zrobiłam jeszcze ostatni raz przed jesienią na niebiesko, no a na dłoniach nie robiłam, mam teraz tak około miesiąca przerwy. Przyjechaliśmy tutaj jeszcze do naszego starego domu dalej pakować, ale ja już na dzisiaj zakończę tego vloga i już od jutra będę dla Was nagrywać kolejną część, bo już wydaje mi się, że po prostu ten vlog będzie za długi. Więc dzisiaj już żegnam się z Wami <laughs> i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Udanego weekendu Wam życzymy. Do zobaczenia, pa!